Stadionu. Przypominam, że stadion jest monitorowany. Bardzo proszę o nie wyrwanie krzesełek, nie rzucanie pirotechniki.
Moja żona by... Kurwa, te strzały to mają celne.
Brak celny.
Kurwa.
To nie jest celny.
Zaniechanie odpalania środków pirotechnicznych zarówno kibiców gospodarzy, jak i kibiców gości. Przypominam, że jest to zabronione.
Na takim meczu to nie unikniesz takich rzeczy.
Apeluję do kibiców gości o rozsądek i zaniechanie rzucania racami. Drodzy Państwo, bardzo proszę o spokój.
Coś to było bankowe.
Luzujcie. Bardzo proszę o spokój. Apeluję do kibiców gości o spokój i zaniechanie działań, które mogą doprowadzić do przerwania spotkania.
O Jezu.
Raz jeszcze apeluję do kibiców drużyny gości o zaniechanie działań, które mogą doprowadzić do walkowera. Przypominam, że taka sytuacja jest całkowicie zabroniona,
Ale walkover dla nas, nie dla nich.
a wszystkie osoby zostaną odpowiednio ukarane.
Walkover dla nas, nie dla nich.
Już to było pewne, panie, że to będzie kurwa
Kibiców gospodarzy, proszę o spokój, słuchajcie, to wszystko idzie potem na konto naszego klubu. Bardzo proszę. Kibiców gospodarzy, bardzo proszę o spokój.
Nie mam komina!
Kibiców gospodarzy, bardzo proszę. I kibiców gości również bardzo proszę o opanowanie emocji, już wystarczy. Że działania zostaną rozliczone, a winni zostaną ukarani.
Oni barierkami rzucają.
Zachowanie mogą